Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i dobry wieczór i witam serdecznie wszystkich tutaj, chociaż ja pierwszy raz tutaj jestem, ci, którzy stale tutaj są i nie pierwszy raz, witam serdecznie. I cieszę się, że taki tytuł tego tomiku poezji jest właśnie dzisiaj do zaprezentowania. I równocześnie cieszę się, że te spotkania tutaj są i że tutaj ta obecność Państwa jest taka żywa, spontaniczna, pod każdym względem bogata. Ja mam przed sobą ściągnięte z internetu kilka zdjęć, które się powtarzają. Ściągnięte z internetu, bo moje, które sam zrobiłem, mam niedostępne w tej chwili. Mianowicie grób i domek Franciszka Karpińskiego. Ja nazywam się Karpiński i kuzynka moja, świętej pamięci już, ale kuzynka kiedyś uczyniła poszukiwania rodowe. Okazało się, że jesteśmy z rodziny tegoż właśnie Karpińskiego. Chyba jego dziadek Jego dziadek to był wspólny nasz pra, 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 pra dziadek. I dlatego ja uznałem za stosowne być czy bywać na jego grobie w Łyskowie na Białorusi. Byłem kilka razy, pracując dla Białorusi, jeździłem, kogokolwiek z gości miałem, to tam go woziłem. A jego grobowiec jest w kształcie domu zbudowany. Zbudowali dla niego później. Franciszek Karpiński, otóż mój dom ubogi, otóż mój dom ubogi. I to mi zawsze przypominało, jak żeśmy z moim tatusiem pojechali tam, nasz dom rodzinny. W 1962 roku był zburzony, rozebrany, bo tato wystawił nowy. Ale przez 3 lata mama nie chciała się zgodzić, żeby ten dom rozebrać. No bo to był dom rodzinny. A więc mój dom, co to jest mój dom? To jest coś bardzo cennego. Bardzo cennego. Widziałem na Białorusi domy, kilka zdjęć, czy jedno dobre zdjęcie umieściłem na portalu deon.pl. Wygląda nijaki dom, a to jest dom rodzinny działaczy polskich, którzy siedzieli w więzieniach na różne sposoby. Książki o nich są napisane. No, żyją jeszcze, żona żyje w Gliwicach, mam kontakt z nimi. Więc te domy, które uległy zniszczeniu. Bolało mnie bardzo, jak dom, w którym Eliza Orzeszkowa, mogę mieć i każdy może mieć swoje zdanie na temat nie tylko poezji, ale i poglądów Elizy Orzeszkowej. Ale bolało mnie, jak widziałem, że ten dom, w którym ona spędzała wakacje, nie w Grodnie, bo ona w Grodnie mieszkała, tam jest muzeum. Natomiast tam, gdzie spędzała wakacje, gdzie siedziała między dwoma drzewami na ławeczce, te drzewa są, stoją, stoją. To sobie można wyobrazić, jak ta ławeczka teraz by chyba tak wysoko była. I nad Niemnem, nad Niemnem. I jak ten dom, w którym ona spędzała wakacje, widziałem w ciągu kilku lat, jak szedł na ruinę. Nie z tego powodu, że nie było pieniędzy na remont, bo były MKZ-y gdańskie, które chciały to wszystko sfinansować. Z racji zupełnie innych. Mimo że ludzie mówili, my jesteśmy zawsze tam u siebie w naszym domu. To tylko nieodpowiedzialni przesunęli granice, a my jesteśmy tu u siebie w domu. A więc ten dom, problem domu dla mnie osobiście jest bardzo ważny i bardzo bolesny.
I cieszę się i bardzo mi się spodobał ten wiersz pani Aliny i tytuł książki, ale zakończę takim słowem pod refleksję i równocześnie apel, żeby temat domu rodzinnego poeci nadal jakoś tak przeżywali, cierpieli, przeżywali, wyrażali, bo to jest coś, co nie da się od razu w jednej jakiejś formie wyrazić. 29 lat, kobieta, panna w Nowosybirsku, rozmawiam z nią, znałem ją, bo u mnie pracowała długi raz. Jeden raz byłem u nich w domu, ona sama żyła z rodzicami i pytam jej się, skąd ty właściwie pochodzisz? Skąd pochodzisz? No stamtąd pochodzimy, z rodzicami rozmawiałem, stamtąd pochodzimy. Ona nigdy nie widziała swojego domu rodzinnego, swojego ojca, dziadków. U matki była i babcię tylko widziała. Ze swoich dziadków widziała jeden raz w życiu swoją babcię tylko i nic kogo więcej. I zapytałem się jej, Irina, i zmieniali wiele razy mieszkanie, on inżynier, wiele razy mieszkanie. Irina, gdzie jest twój dom? Gdzie jest twój dom? A ona się mnie zapytała, proszę ojca, a co to jest dom? Co to jest dom? I było to bardzo, tak, mnie to bardzo bolało, że takie pytanie zadawałem, bo wielokrotnieśmy później do tego tematu wracali. Co to jest dom? Wiele razy pytała się, była w Polsce przez 2 tygodnie, żeby zrozumieć między innymi to, co to jest dom. A więc cieszę się bardzo, że nawet, że mogę o tym powiedzieć, bo to jest pewnego rodzaju mój ból serca też, sprawa domu, bo jedna z takich rzeczy, która też bolesna była, mało kto wie, kiedy byłem świadkiem, potrzeba mi było tam na Białorusi trochę kamieni takich okrągłych. I zacząłem szukać, rozglądać się, poszedłem do dyrektora kołchozu, on mówi, tam jest, żebym poszedł, tam sobie wybrał, pracownicy, żeby poszli, wybrali, to on przywiezie, bo tam jest, no właśnie, folwark. Tam kiedyś był folwark, teraz to już jest ruina. Ale co z tego będzie? No zakopywać będziemy jesienią pod ziemię to wszystko, pozostałości, ruiny. Więc ja mówię, no to ja wezmę przynajmniej trochę tych kamieni, niech one będą, świadczą tutaj i będą w murze przykościelnym.
I rzeczywiście zabraliśmy dosyć dużo wybranych odpowiednich kamieni, a tamte, no właśnie, tam gdzie był też dom, skąd ludzie wyjeżdżali, pojechali, nie ma ich, wywieźli ich może, nie wiem, dokładnie nie dowiedziałem się nawet, nie dowiedziałem się. Kiedy ja już stamtąd wyjeżdżałem, to tam już na tym miejscu posiane było zboże. Już było wszystko wyrównane, drzewa nie było, nic nie było, śladu nie ma. I właśnie miałem też ludzi takich ze znanym nazwiskiem polskim, przyjechali kiedyś ze Śląska, szukali swojego domu rodzinnego. Ja mówię, o, to jest tam, w tym miejscu. No tak, wiem, w tym miejscu. Albo ostatnie, błogosławiona Jadwiga ta Bożencka, która została ogłoszona błogosławioną niedawno. Mąż jej wybudował dom, żeby mieszkała tam i żeby mu urodziła córkę, Jadwigę urodziła. I z tego właściwie budynku została tylko studnia. Nic więcej, tylko studnia. W szczerym polu tylko studnia i nic więcej. Niedawno, w tym roku, w lipcu, spotkałem wójta tej gminy z Białorusi, był na beatyfikacji Bożenckiej w Rzymie, wracali przez Kraków, spotkaliśmy się i on mówi tak: wybudowałem kaplicę tam w tym miejscu, gdzie oni mieli folwark, żeby coś było po nich. A więc dom to jest coś, no właśnie, co to jest dom i gdzie jest mój dom, to chyba przybliżyć mogą poeci, czego szczerze wszystkim życzę. I to, co mogę powiedzieć dzisiaj, to będę o wszystkich pamiętał w taki sposób, jaki mogę pamiętać w moim modlitwie. I chętnie będę czytał wszelką poezję.
Dziękujemy ojcu Jerzemu za te piękne słowa o domu, o tej głębokiej refleksji, jaką z nami się podzielił. Mam nadzieję, że Państwo, słuchając dzisiejszych recytacji wierszy z książki Aliny Szymczyk, Dom Wspomnień, odniosą podobne wrażenia. Ja muszę powiedzieć, witając wszystkich Państwa bardzo serdecznie i tych, którzy zazwyczaj bywają na tych spotkaniach, jak i tych, którzy po raz pierwszy tutaj do nas zawitali, aby uczestniczyć w tym wieczorze naszej pani prezes, albo jak niektórzy mówią, prezeski wielkich przedsięwzięć i małych, Aliny Szymczyk. Może powitajmy ją, chociaż ona tak stoi za kontuarem.
Już się uśmiechnęła, ukłoniła, to już jest wśród nas. Proszę Państwa, miałem tą przyjemność, mam słów kilka powiedzieć. Mam nadzieję, że zbyt długo się nie będę rozwodził, ale chciałbym to moje krótkie przedstawienie zarówno autorki, jak i gości zacząć dwoma wersami też wiersza, który na stronach, proszę Państwa, właśnie tej książki Dom Wspomnień możemy znaleźć i przeczytać. Wyznanie w konwaliach to nie o domu, ale o takim bardzo szerokim domu, jakim jest serce. Słońce wychyliło złotą głowę zza topoli i grabów. Ścieżka, zielona wstęga pośród śnieżnych konwalii zapraszała na spacer. Szli z pełnymi rękami siebie, zamykając myśli jak ptaki w klatce. Wiatr rozwiewał jej włosy, za których patrzyły marzenia. Powiedział: kocham. Myślę, że na tych stronach znajdziemy wiele słów o miłości, zarówno tej jakże nam wszystkim bliskiej, ludzkiej, ale także i tej boskiej, bo tak się składa, że Alina sporą część swojej twórczości poświęca właśnie tej relacji duchowej ze światem, tej relacji w istnieniu człowieka, w jego codziennych troskach, ale także w jego wielkich oczekiwaniach, co może nas jeszcze spotkać. Ta książka to w pewien sposób owoc ostatniej dekady życia Aliny tutaj wśród Polonii chicagowskiej, tutaj na tym rynku, ale musicie Państwo wiedzieć, zresztą podejrzewam, że wszyscy o tym wiecie,